Cześć moi kochani widzowie, jako iż co roku odbywają się tutaj targi motoryzacyjne w Poznaniu, Motor Show, jeden z największych w Europie Środkowej, jak nie największe, to właśnie postanowiłem, że tutaj wbiję i nagram jakiś ciekawy odcinek dla Was. Tak co, targi Motor Show 2020, zapraszam.
Drogi widzu, jeszcze krótkie ogłoszenia parafialne. Partnerem tego odcinka jest Motoportal, czyli portal z najlepszymi grupami motoryzacyjnymi na Facebooku w Polsce. Serdecznie Was zapraszam do kliknięcia linku w opisie. Tyle w temacie i wracamy do filmu.
Dzięki The Collection możemy właśnie nagrać tutaj te wszystkie McLareny i Lamborghini, które stoją właśnie na tym stanowisku. Pierwszy samochód to jest McLaren 720S, czyli ma on 720 koni, jak nazwa wskazuje, 770 Nm, silnik V8, jest to następca McLarena 650S, waży niecałe 1300 gramów. Waży 1300 kg, tam 1283 kg bodajże, czyli podobnie do 911 GT3 RS. Rozpędza się on w 2,9 sekundy do setki. Jak widzicie, jest on w pięknym kolorze. Przechodzi z gradientu z białego właśnie na taki niebieski przez morski.
Słuchajcie, teraz obok mnie jest SVJ, Lamborghini V12, 770 koni mechanicznych. Newtonometrów ma nieco mniej jak McLaren 720S, bo jest ich 720. Jest to sporo, ale no jest to 50 mniej bodajże jak właśnie w tym McLarenie, który stał obok mnie. SVJ to jest skrót od Super Veloce Jota, czyli super szybkie na tor. Taka ciekawostka właśnie, by ktoś nie wiedział.
I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this, wet, tell 'em run it up. No sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up. I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this, wet, tell 'em run it up. No sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up. 9 out of 10 roll through my hands, I'm by my lonely. Turn to a savage, now my baby wants to hold me. I love my fans, don't need no friends, I got my homies. Thought I could trust you, I find out you tried to zone me. I'm not
Słuchajcie, wodę jeszcze mam przy sobie, ja już tutaj się z nią zatowarzyszyłem. Takie są samochody naprawdę mega fajnie o takim czymś gadać, a nie o jakichś nudnych innych autach. Porsche 911 GT3 RS, silnik boxer, 6 cylindrów, które pracują właśnie tak jak pokazuję teraz Wam. 312 km na godzinę jest to prędkość maksymalna, 3,2 sekundy do setki, 470 Nm. Standardowy kolor właśnie GT3 RS-a, srebrno-złoty ze złotymi felgami, żółte zaciski ceramiczne, oczywiście wentylowane.
the first one in, the last one out, can't call me lazy. Put in my hours, send the invoice and they pay me. I need 6 rings like MJ and Tom Brady. I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this, wet, tell 'em run it up. No sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up. I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this, wet, tell 'em run it up. No sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up. Y'all gon' make me take that trip way out to Europe. I call up Niger, he'll come through in a hurry. Those London boys don't come to play, you should get worried. One false move, find yourself, they getting buried. Dance with the devil, used to love playing those games. Made some bad decisions that brought my mama pain. I made a promise to her, swore that I would change. I'm on the come up, bet I live up to my name. I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this, wet, tell 'em run it up. No sleep, no Might crash, might wreck. But first I stretch. Tell 'em run it up. I wake up, flex, thumb down now, check. No drip this, tell 'em run it up. No sleep, no
Kolejnym samochodem jest BAC Mono, który ma silnik 2,3 litra, oczywiście rzędowa czwórka, 280 koni, newtonometrów ma podobnie, czyli też 280 około. Nie jestem pewien, czy to jest BAC Mono R, czy zwykły BAC Mono. Zostańmy przy tym, że to jest BAC Mono zwykły. Waga akurat to jest dla mnie taka najbardziej ciekawa rzecz i szczerze mówiąc sprawdzaliśmy kilka razy, żeby was błąd nie prowadzić, ile on waży tak naprawdę. I słuchajcie, waży, uwaga, 540 kg. Tak, naprawdę, nie przesłyszeliście się, waży pół tony dosłownie. Czyli jakby człowiek jeszcze usiadł, ważyłby około 5, no może powiedzmy 600 kg, 650 kg, tak naprawdę moc 280 koni przy takiej małej wadze. A powiem wam, dlaczego on tyle waży. Słuchajcie, jest on cały zrobiony z karbonu. Maska dosłownie nadkola, wszystko jest zrobione z karbonu. Kierownica nawet w środku jest karbonowa. Jest oczywiście lakierowany karbon, dlatego też może tak tego nie widać. Ale naprawdę mega fajnie, mega fajnie to wygląda. Jest to bardzo futurystyczne auto. Nie widziałem go nigdy na ulicy, aczkolwiek widziałem Józefa kiedyś właśnie, jak nim jeździł. Znaczy nie widziałem na ulicy, żeby ktoś inny jeździł jak Józef. Także auto naprawdę mega fajne, mega ładna kolorystyka. Także co, myślę, że możemy przejść do kolejnego auta, którym jest Lamborghini, o którym będzie naprawdę dużo